Cześć. Dzisiaj odcinek taki typowo w formie vlogowej i to jeszcze przy sztucznym oświetleniu, bo z tyłu ciemno. I teraz już o tej porze roku po pracy jest, no ciemno jest. Mieszkanie na kuli jest beznadziejne. Szczególnie jeszcze w złym miejscu na kulę. Dobra, a jako że jest ciemno, to i solary nie robią prądu. Mm, szczególnie mm, tu, na tym urządzeniu. Więc muszę się przełączyć ponownie na to urządzenie, co miałem wcześniej, na Tracera. No i chyba będę musiał przelutować końcówki, bo zobaczcie, co tutaj zrobiłem, jak podłączałem to wcześniej. Ok, zobaczcie, mikroinwerter, podłączyłem go i jak pisałem w postach, jest beznadziejnie. Pomimo że napięcie jest ok, no panele podłączyłem szeregowo, równolegle, czyli yy, tak, w taki sposób, no. Taki straszny tutaj roboczy. No i dobrze, że się nie przykładałem do tego, bo to w sumie działa no beznadziejnie, no nie robi prądu. trzydzieści watogodzin zrobiło przez parę tygodni, więc w sumie więcej on chyba zużył tutaj energii elektrycznej niż wyprodukował. No, albo go sprzedam, albo zostanie na lato, zobaczę. No ale tu się ewidentnie nie sprawdza, może jakbym miał panele dwudziestoczterowoltowe, no ale szeregowo też powinno dać. No i widzicie te końcóweczki? Tak, w końcu je kupiłem. O, tu są M C cztery. Kupiłem te nieszczęsne końcówki M C cztery i już mówię, że ich nie lubię. Nie wiem, kto to wymyślił. No dobra, może to jakiś ma sens rzeczywiście i ten kontakt mają tą powierzchnię dużą, ale już nie lubię ich. Zobaczcie, jaki w ogóle jest. Aha, zajebiście, panel spadł. Dobra, muszę sobie panel położyć, bo przed chwilą rypnął i wyhałasował. No ten jest taki panel dołączany <laughs> dynamicznie. Stoi gdzieś tutaj zazwyczaj. Właśnie go zahaczyłem łokciem i padł. Mm, dobra, wracając do tych wtyczek. Są beznadziejne. No bo popatrzcie, no. Okej, dobra, może i wytrzymałeś coś. Nie mam zaciskarki do nich, więc muszę je lutować. One wymagają odpowiedniej grubości przewodu, bo inaczej się nie zacisną. Na szczęście no lut trzyma dość mocno. Dałem tam cyny od cholery. No i no trzymają. Dobra, no. Zresztą to na wietrze nie powiewa, to jest tu doświadczalnie, więc okej, mogą sobie być, jak mam to wszystko pod kontrolą i pod obserwacją. Ale popatrzcie, jaki jest tutaj taki bajer. To jest wtyczka ujemna. Tutaj na niej jest taki mały minusik. No i spoko. Kabel jest podłączony do niej ten czarny. I gites. Pod spodem jest oznaczenie też minusik. Tam pewnie nie widzicie. Jest oznaczony minusik. A ta wtyczka tutaj w ogóle je się strasznie ciężko wyciąga. Widzicie, one są tak robione, żeby tego się nie dało wyjąć.
I trzeba to... Tamta wyszła spoko, ta niekoniecznie. Więc tu trzeba te piździki małe ścisnąć, żeby to wyjąć, więc zaraz chyba wyjmę, bo mi do tego pewnie dwie ręce potrzebne. I pokażę dalej. Dobra, prawie wyszło. O, okej. Dobra. No i widzicie, to jest wtyczka dodatnia, prawda? Ona tutaj ma na sobie mały plusik, co nie? I ona jest taka sama jak ta. O, widzicie? Identiko. No, identiko. Tylko że ta jest oznaczona pod plusik i podłączony jest tu kabel dodatni. Ale pod spodem jest oznaczona ta sama jako minusik, co nie? Ech, no i jest... To jest irytujące, bo teraz zobaczcie, chcę podłączyć sobie to. No, stwierdziłem, że tam, jak już mam te końcówki, to może do tego kabla założę, ten pasuje po prostu mi bezpośrednio pod regulator, więc może do tego po prostu sobie założę. No i teraz zobaczcie, jaka bajerka, bo yy, czerwony jest plus, czarny minus, tak mam tam przy regulatorze podłączone. I teraz jak chcę podłączyć czerwony przewód, czyli plus, no to muszę podłączyć do tego czerwonego, prawda? No ale żeby był komplementarny z tą wtyczką, to muszę zamontować tą wtyczkę, prawda? Bo one ze sobą pasują. No więc muszę zamontować minusową wtyczkę na plusowym przewodzie, żeby móc ten plusowy przewód do tego podłączyć. No i tu jest odwrotnie też. No i to jest cholernie nieintuicyjne. Tak samo jak tutaj było. Czemu plusowa wtyczka musi mieć podłączenie ten minusowy kabelek, prawda? No właśnie dlatego, że one tak ze sobą pasują. No i to jest irytujące. No i będę musiał tak to za chwilę przylutować. No te wtyczuchy, kupiłem ich trochę sztuk, składają się z dwóch części, prawda? Te blaszki gdzieś tam mam, gdzieś tam na dnie. O, widzicie, te blaszki są oczywiście różne dla y, tych różnych wtyczek i też trzeba wiedzieć, którą gdzie zamontować. No i to się lutuje albo zaciska. Ja to muszę przylutować. Lutuje się i wtyka. No i widzicie, to jest złącze dodatnie. Blachę sobie odłożę. Złącze dodatnie. No i to złącze dodatnie pasuje mi pod to złącze ujemne. O, to tu ładnie To tu ładnie wejdzie. O, to się do siebie złączą. Czyli to złączę dodatnie, żeby podłączyć ten ujemny. No muszę podłączyć na tym ujemnym kablu. O, no na tym. Czyli już jest nieintuicyjne, bo tutaj plus jest na minusie, co nie? Czyli jak z jednej strony to się zgadza, złącza, to z drugiej strony się to nie zgadza. No, no takie sobie, no nie wiem. No ale okej, no nie ja to wymyślałem, więc mądre głowy nad tym pewnie pracowały, pewnie ma to jakiś sens. Pewnie są wysokonapięciowe i takie tam, szczelne. No i tyle. Dobra. Muszę sobie przylutować. Ech, chyba że zewrę na krótko. Nie, na krótko może nie. Kolejna sprawa. Mm, widzicie, odłożę je sobie tam gdzieś. Jedna gdzieś już pojechała. Tam jest. Aha, jeżdżą. Mhm, tak. Mam tu straszny makaron i zaczyna mnie to irytować i chyba będę musiał w końcu wziąć się za e, zrobienie tego w jakiś sensowny sposób. Zastanawiałem się nad jakąś tablicą, żeby gdzieś tutaj sobie przymocować i żeby to jakoś poprzykręcać, żeby nie było takich gołych tutaj przewodów, no bo no nie jest to fajne. No jak jestem w domu, a cały czas w sumie jestem w domu, nie wychodzę, no to jest pod kontrolą, prawda? Zwierząt domowych już nie ma, więc nic mi to tego nie szturchnie, a stabilnie tutaj wszystko wisi. Zresztą prądów tu i napięć też dużych nie ma. No ale to muszę to poprawić i y, zrobić sensownie, żeby się tu elektrycy w grobach i w łóżkach nie przewracali, zależy gdzie oglądają. Okej, dobra, tyle z update'u. Przełączę, puszczę tym razem na e, regulator wyższe napięcie. E, Będzie zadowolony, bo to M P P T. Będzie zadowolony, zobaczymy, czy z tej szarej pogody coś wyciągnie się, jakieś pojedyncze chociaż waty. Może będzie działać lepiej niż jakby miał napięcie. Ewentualnie zastanawiałem się, czy, czy nie podłączyć stary, zwykły yy, P W M przy tej instalacji dwunastowoltowej bez podnoszenia napięcia z paneli, ale ym, on nie ma takiego monitoringu. Znaczy na tym panelu M P pięćdziesiąt C będę widział, ale nie da się sczytać tym e-logiem i nie będę później mógł tego sobie zgrać do komputera, więc też troszeczkę takie słabe rozwiązanie. Będę widział tylko na żywo, ale bez danych historycznych. Co najwyżej będę tylko chyba miał zapisaną wartość sumaryczną. Nie wiem nawet, czy program się z tym łączy. Już nie pamiętam ten Landstar. Ale e, No ale nie będzie to takie elastyczne jak w tym, więc spróbuję najpierw z wyższym napięciem. Niby wyższe napięcie zalecane do M P P T, zobaczymy. No ale to jest szeregowo wszystko podłączone. Szeregowo równolegle, bo dwa panele w pokoju są złączone ze sobą równolegle i szeregowo podłączone z tym, co tam na balkonie sobie wisi. No jeszcze z tym dodatkowym. No okej, dobra, dzięki, na razie, cześć.